Dziś wyruszysz w niezwykłą podróż przez stronice Ewangelii, która nie jest jedynie starożytną historią. To żywe przesłanie Króla, który przyszedł, by zamieszkać wśród ludzi. Ta księga została napisana przez Mateusza, byłego celnika, powołanego osobiście przez Jezusa. Jego celem było jedno – pokazać, że Jezus jest zapowiedzianym Mesjaszem, Królem, który wypełnił wszystkie starotestamentowe proroctwa. Ewangelia Mateusza była skierowana przede wszystkim do słuchaczy żydowskich. Dlatego od pierwszych słów Mateusz buduje most między dawnymi obietnicami a ich wypełnieniem w Chrystusie. Zanim usłyszysz pierwsze zdania tej Ewangelii, otwórz swoje serce. Pozwól, aby każde słowo stało się światłem, które prowadzi twoje życie. Jeśli to słowo już cię porusza, napisz w komentarzu, skąd oglądasz i która jest u ciebie godzina. Rozdział pierwszy. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak był ojcem Jakuba, Jakub był ojcem Judy i jego braci. Juda miał synów z Tamarą, Faresa i Zerę. Fares był ojcem Hesrona, Hesron był ojcem Arama, Aram był ojcem Aminadaba, Aminadab był ojcem Naasona, Naason był ojcem Salmona, Salmon był ojcem Booza, Booz miał syna z Rahab, Obeda, Obed był ojcem Jesego, a Jesse był ojcem króla Dawida.
Dawid był ojcem Salomona, którego matką była żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam był ojcem Abiasza, Abiasz był ojcem Asy, Asa był ojcem Jozafata, Jozafat był ojcem Jorama, Joram był ojcem Ozjasza, Ozjasz był ojcem Joatama, Joatam był ojcem Achaza, Achaz był ojcem Ezechiasza, Ezechiasz był ojcem Manassesa, Manasses był ojcem Amona, Amon był ojcem Jozjasza. Jozjasz był ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia do Babilonu.
Po przesiedleniu do Babilonu Jechoniasz był ojcem Salatiela. Salatiel był ojcem Zorobabela. Zorobabel był ojcem Abiuda. Abiud był ojcem Eliakima. Eliakim był ojcem Azora. Azor był ojcem Sadoka. Sadok był ojcem Achima. Achim był ojcem Eliuda. Eliud był ojcem Eleazara. Eleazar był ojcem Matana. Matan był ojcem Jakuba. Jakub był ojcem Józefa, męża Marii, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem.
Tak więc wszystkich pokoleń od Abrahama do Dawida było 14, od Dawida do przesiedlenia do Babilonu 14 i od przesiedlenia do Chrystusa 14 pokoleń. Narodziny Jezusa Chrystusa przebiegły tak. Gdy Maria, jego matka, była zaręczona z Józefem, zanim zamieszkali razem, okazało się, że jest brzemienna z Ducha Świętego. Józef, jej mąż, będąc człowiekiem sprawiedliwym i nie chcąc narazić jej na zniesławienie, postanowił potajemnie ją oddalić. Gdy o tym pomyślał, oto anioł Pana ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć Marii, swojej żony, do siebie. To bowiem, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Urodzi syna, a ty nadasz mu imię Jezus, ponieważ on zbawi swój lud od jego grzechów. To wszystko się stało, aby się wypełniło słowo Pana, wypowiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, i nazwą go Immanuel, co znaczy Bóg z nami. Gdy Józef obudził się ze snu, uczynił tak, jak mu nakazał anioł Pana. Wziął Marię do siebie, lecz nie współżył z nią, dopóki nie urodziła syna. I nadał mu imię Jezus. Ewangelia Mateusza otwiera się rodowodem, sceną, która dla współczesnego odbiorcy może wydawać się formalna, lecz w kontekście żydowskim ma potężne znaczenie. To nie jest przypadkowa lista imion. To ogłoszenie, że Jezus jest dziedzicem obietnic danych Abrahamowi i Dawidowi. Linia pokoleń biegnie przez wieki, przez wiernych i niewiernych, przez królów i prostytutki, przez obcych i Żydów, przez dramaty i cuda. Wśród przodków Mesjasza pojawiają się kobiety: Tamar, Rahab, Rut, Batszeba. Każda z ich historii niesie przesłanie o łasce i włączeniu tych, których świat często pomija. Genealogia Mateusza dzieli się na trzy grupy po 14 pokoleń, pokazując porządek i zamysł Boży w historii. Bóg działa suwerennie, prowadząc dzieje ku kulminacyjnemu momentowi, narodzinom swojego Syna. W drugiej części rozdziału wchodzimy w intymny dramat Józefa i Marii. Józef odkrywa, że jego narzeczona jest w ciąży i postanawia działać z cichością i godnością. Wtedy Bóg przemawia przez sen. W chwili, gdy człowiek nie wie, co robić, niebo daje kierunek. Anioł objawia tajemnicę wcielenia i powołuje Józefa, by stał się opiekunem Mesjasza. Proroctwo Izajasza, Immanuel, Bóg z nami, zostaje wypełnione. To nie teoria, to wydarzenie. Bóg przyszedł, by być blisko. Nie przez triumf polityczny, lecz przez narodziny w pokorze.
Józef odpowiada posłuszeństwem, nie słowami. Jego działanie, przyjęcie Marii, nadanie imienia Jezusowi, staje się pierwszym aktem wiary w nowym rozdziale dziejów. Historia Mateusza pierwszego rozdziału uczy nas, że Boży plan toczy się przez pokolenia i obejmuje również nasze życie. Bóg działa zarówno przez wielkie wydarzenia, jak i przez ciche decyzje ludzi, którzy Mu ufają. Bóg nie działa przypadkowo. Jego plan wypełnia się z pokolenia na pokolenie i teraz dotyka także ciebie.
Rozdział drugi. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za dni króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król Żydów? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Kiedy to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Chrystus. Oni odpowiedzieli: w Betlejem w Judei, bo tak napisał prorok, a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś najmniejsza spośród książąt Judy. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który będzie pasł mój lud, Izraela. Wtedy Herod potajemnie wezwał mędrców i dokładnie wypytał ich o czas pojawienia się gwiazdy. Posłał ich do Betlejem i powiedział: idźcie i dokładnie wypytajcie o dziecię. Gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł przyjść i oddać mu pokłon. Gdy wysłuchali króla, wyruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, ogarnęła ich bardzo wielka radość. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z Marią, jego matką, i upadli, oddając mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i złożyli mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A ponieważ we śnie otrzymali nakaz, by nie wracać do Heroda, inną drogą powrócili do swojej ziemi. Gdy oni odeszli, oto anioł Pana ukazał się Józefowi we śnie i powiedział: wstań, weź dziecię i jego matkę, uciekaj do Egiptu i zostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Józef wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Był tam aż do śmierci Heroda, aby się wypełniło, co Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy go oszukali, bardzo się rozgniewał. Posłał swoich ludzi i kazał pozabijać wszystkie dzieci w Betlejem i w całej jego okolicy w wieku do 2 lat, według czasu, o który się dokładnie wypytał u mędrców. Wtedy spełniło się słowo proroka Jeremiasza: Słyszano głos w Rama, płacz i wielkie zawodzenie. Rachela opłakuje swoje dzieci i nie daje się pocieszyć, bo ich nie ma. Po śmierci Heroda oto anioł Pana ukazał się Józefowi w Egipcie we śnie i powiedział: Wstań, weź dziecię i jego matkę i wróć do ziemi Izraela, bo już pomarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. Józef wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy usłyszał, że Archelaos króluje w Judei po swoim ojcu Herodzie, bał się tam pójść. Otrzymawszy we śnie ostrzeżenie, udał się w strony Galilei. Przybył i zamieszkał w mieście zwanym Nazaret, aby się spełniło, co powiedziano przez proroków. Będzie nazwany Nazarejczykiem. Drugi rozdział Ewangelii Mateusza to scena pełna ruchu, światła i cieni. Królowie świata spotykają Króla Nieba, mędrcy ze wschodu, poganie, którzy obserwują gwiazdy, dostrzegają znak narodzin Mesjasza i wyruszają w długą podróż, kierowani światłem. Ich postawa to kontrast wobec tych, którzy mieli pisma i proroctwa, arcykapłanów i uczonych, ale pozostali obojętni. Już na początku Ewangelii Mateusz pokazuje, że Jezus przyszedł nie tylko dla Izraela, ale dla wszystkich narodów. Herod to uosobienie lęku i przemocy. Jego niepokój na wieść o narodzinach nowego króla staje się symbolem oporu świata wobec Bożego panowania. Gdy w sercu człowieka króluje duma, wieść o prawdziwym królu budzi gniew, nie radość. Herod sięga po kłamstwo i przemoc, ale jego plan zostaje udaremniony przez objawienia Boże. Bóg prowadzi mędrców inną drogą i chroni dziecię poprzez sny Józefa. Józef po raz kolejny okazuje bezwarunkowe posłuszeństwo. W środku nocy wstaje, bierze dziecko i jego matkę i wyrusza do Egiptu. Ta scena przypomina historię Izraela. Ucieczkę, niewolę i powrót. Mateusz świadomie przywołuje proroctwo. Z Egiptu wezwałem syna mego. Jezus odtwarza drogę swojego ludu, stając się prawdziwym Izraelem, wiernym synem. Najbardziej dramatyczny moment to rzeź niewiniątek. Płacz w Rama to echo bólu, który towarzyszy przyjściu światła na świat. Tam, gdzie objawia się Mesjasz, ciemność reaguje przemocą. Jednak Boży plan nie zostaje powstrzymany. Herod umiera, a dziecię wraca. Wybór Nazaretu, małego i pogardzanego miasteczka, wpisuje się w Boży paradoks. Wielkość objawia się w pokorze. Ta historia to nie tylko opowieść sprzed 2000 lat. To duchowy obraz każdego serca. W każdym z nas mieszka albo Herod, który chce kontrolować, albo mędrzec, który szuka światła. Bóg prowadzi tych, którzy Go szukają.
i chroni swój plan w sposób suwerenny, nawet w czasach największego zagrożenia. Zdanie do zapamiętania. Kiedy Bóg objawia swoje światło, człowiek może albo je przyjąć i wyruszyć w drogę, albo odrzucić i pogrążyć się w ciemności. Wybór należy do nas. Rozdział 3. W tych dniach wystąpił Jan Chrzciciel, głosząc na pustyni Judei: Nawróćcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebios. To właśnie o nim mówił prorok Izajasz. Głos wołającego na pustyni: Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i skórzany pas wokół bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wtedy ciągnęła do niego Jerozolima, cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Wyznając swoje grzechy, byli przez niego chrzczeni w rzece Jordan. Gdy zobaczył, że wielu faryzeuszów i saduceuszów przychodzi do chrztu, powiedział do nich: Plemię żmijowe, kto was ostrzegł przed przyszłym gniewem? Wydajcie więc owoc godny nawrócenia. I nie myślcie, że możecie mówić: mamy ojca Abrahama. Powiadam wam bowiem, że Bóg może z tych kamieni wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostanie wycięte i wrzucone w ogień. Ja chrzczę was wodą ku upamiętaniu, ale ten, który idzie po mnie, jest mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien nawet sandałów nosić. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on w ręku wiejadło i oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, aby dać się ochrzcić przez niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: To ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus odpowiedział: Pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. I oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. I oto rozległ się głos z nieba: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Trzeci rozdział Ewangelii Mateusza przenosi nas na pustynię Judei, miejsce ciszy, surowości i oczyszczenia. Na tym tle pojawia się Jan Chrzciciel, prorok, po 400 latach milczenia między Starym a Nowym Testamentem. Jego głos rozbrzmiewa jak trąba. Nawróćcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebios. To nie jest delikatne wezwanie, to ogłoszenie nadejścia Króla.
Jan nie prowadzi swojej misji w świątyni ani w miastach, wychodzi na pustynię, a ludzie przychodzą do niego. To symboliczne. Aby spotkać Boga, trzeba wyjść z hałasu, z centrum własnej wygody i wejść w przestrzeń pokory. Ubiór i dieta Jana przypominają Eliasza, proroka ognia i konfrontacji. Jego chrzest jest znakiem oczyszczenia, przygotowania serca. Ludzie wyznają swoje grzechy publicznie, zanurzają się w wodzie Jordanu, symbolicznie przekraczając granice między dawnym życiem a nowym. Ale Jan nie zadowala się zewnętrznym rytuałem. Gdy widzi faryzeuszów i saduceuszów, ostrzega ich ostro, plemię żmijowe. Chrzest bez przemiany serca jest pusty. Owoc nawrócenia ma być realny, widoczny. Bóg nie szuka genealogii, lecz serc przemienionych przez skruchę i wiarę. Jan wskazuje na tego, który przyjdzie po nim, mocniejszego, który będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. To zapowiedź nowej ery. W jego ręku jest wiejadło, narzędzie oczyszczania ziarna. Jezus nie tylko zanurza ludzi w wodzie, On wprowadza ich w rzeczywistość ducha, oczyszczając i przemieniając od wewnątrz. Kulminacją rozdziału jest chrzest Jezusa. Jezus bez grzechu przychodzi do Jana nie dlatego, że potrzebuje oczyszczenia, ale by w pełni utożsamić się z grzesznikami i rozpocząć swoją misję. W wodach Jordanu dokonuje się symboliczny akt. Król wchodzi na scenę historii, wypełniając sprawiedliwość. Niebo się otwiera, Duch Święty zstępuje jak gołębica, a głos Ojca ogłasza: ten jest mój Syn umiłowany. To jedna z najbardziej potężnych teofanii Nowego Testamentu, objawienie Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha. Scena nad Jordanem to wezwanie dla każdego wierzącego. Bóg przemawia nie przez potęgę imperiów, lecz przez pustynię, przez pokutę, przez posłuszeństwo. Prawdziwe nawrócenie to nie rytuał, ale zmiana serca. Jezus, który nie potrzebował chrztu, przyjął go dla nas, abyśmy mogli przyjąć Jego sprawiedliwość. Tam, gdzie człowiek pokornie otwiera serce, tam niebo się otwiera. Rozdział 4. Wtedy Jezus został zaprowadzony przez Ducha na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A po 40 dniach i 40 nocach postu poczuł głód. Wtedy przystąpił do niego kusiciel i powiedział: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Jezus odpowiedział: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Wtedy diabeł zabrał go do miasta świętego, postawił na szczycie świątyni i powiedział: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisano bowiem: Aniołom swoim poleci o tobie, a na rękach będą cię nosić, byś nie uraził swojej stopy o kamień. Jezus mu odpowiedział: napisano również, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, swojego Boga. Znowu zabrał go diabeł na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa świata i ich chwałę i powiedział: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Wtedy Jezus powiedział: idź precz, szatanie. Napisano bowiem, Panu, swojemu Bogu, będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służył. Wtedy diabeł go opuścił, a oto aniołowie przystąpili i służyli mu. Gdy Jezus usłyszał, że Jan został uwięziony, wycofał się do Galilei. Opuścił Nazaret i zamieszkał w Kafarnaum nad jeziorem w krainie Zabulona i Neftalego, aby się wypełniło, co zostało powiedziane przez proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego wzdłuż drogi morskiej za Jordanem, Galilea Pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał wielkie światło, a tym, którzy siedzieli w krainie cienia śmierci, wzeszło światło. Od tego czasu Jezus zaczął głosić: nawróćcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebios. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, zobaczył dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i Andrzeja, jego brata, jak zarzucali sieć do jeziora, bo byli rybakami. I powiedział do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc dalej, zobaczył dwóch innych braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, jego brata, w łodzi z ich ojcem Zebedeuszem, jak naprawiali sieci. I powołał ich. A oni natychmiast zostawili łódź i swojego ojca i poszli za nim. Jezus chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach, głosząc Ewangelię Królestwa i uzdrawiając wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przyprowadzano do niego wszystkich cierpiących na rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i sparaliżowanych, a on ich uzdrawiał. I szły za nim wielkie tłumy z Galilei, Dekapolu, Jerozolimy, Judei i zza Jordanu. Czwarty rozdział Ewangelii Mateusza rozpoczyna się dramatyczną sceną pustyni, miejscem próby, ciszy i duchowego starcia. Jezus, świeżo namaszczony przez Ducha, zostaje poprowadzony nie na tron, lecz na pustynię, gdzie czeka na niego przeciwnik. Przez 40 dni i 40 nocy pości, powtarzając drogę Izraela na pustyni, Ale tam, gdzie Izrael upadł, Jezus zwycięża. Trzy pokusy szatana dotykają trzech fundamentalnych wymiarów człowieczeństwa: potrzeb ciała, religijnego zaufania i władzy. Pierwsza, zamiana kamieni w chleb, to pokusa zaspokojenia głodu bez zaufania Bogu. Jezus odpowiada słowem: nie samym chlebem żyje człowiek. Druga, skok ze świątyni, to pokusa spektakularnego religijnego dowodu, próba wymuszenia Bożej interwencji. Jezus odrzuca manipulowanie Bogiem. Trzecia, oddanie pokłonu szatanowi w zamian za panowanie, to pokusa kompromisu i drogi na skróty do chwały. Jezus wybiera krzyż, nie skrót. Każda odpowiedź Jezusa pochodzi z Księgi Powtórzonego Prawa. Syn Boży odpowiada jako syn posłuszny Słowu. Po zwycięstwie na pustyni Jezus rozpoczyna swoją publiczną misję. Nie w Jerozolimie, ale w Galilei Pogan, na peryferiach. Mateusz widzi w tym wypełnienie proroctwa Izajasza. Lud siedzący w ciemności ujrzał światło. Jezus przynosi światło nie tam, gdzie oczekują religijni przywódcy, ale tam, gdzie jest mrok i zapomnienie. Jego pierwsze słowa publicznego nauczania to echo Jana. Nawróćcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebios. Ale w jego ustach nabierają nowego autorytetu. To król głoszący nadejście swojego panowania. Następnie Jezus powołuje pierwszych uczniów. Nie są to uczeni w piśmie, lecz zwykli rybacy. Szymon i Andrzej, Jakub i Jan zostawiają natychmiast sieci i rodzinę, by pójść za nim. To początek nowej wspólnoty, która będzie nieść światło Królestwa. Jezus nie buduje imperium z elit, ale z posłusznych serc, gotowych zostawić wszystko. Rozdział kończy się krótkim, ale potężnym opisem działalności Jezusa. Naucza, głosi Ewangelię Królestwa i uzdrawia wszelkie choroby. Jego słowo i moc działają razem. Wieść o nim rozchodzi się szeroko, a tłumy podążają za nim. To pierwsze błyski światła, które wkrótce rozświetlą całą ziemię. Pustynia, pokusa, powołanie i uzdrowienie. Ten rozdział jest jak mapa duchowego życia. Każdy wierzący doświadcza prób, ale w Chrystusie może zwyciężać przez Słowo. Każdy jest wezwany, by zostawić sieci i pójść za Nim. A kiedy to się dzieje, światło zaczyna świecić w ciemności. Zwycięstwo nad pokusą jest początkiem misji.
Światło świeci najmocniej tam, gdzie kiedyś była ciemność. Ewangelia Mateusza rozpoczyna się jak majestatyczna symfonia Bożego planu. W pierwszym rozdziale widzimy rodowód, nie jako zimną listę imion, lecz jako żywe świadectwo wierności Boga. Przez pokolenia prowadził on historię ku chwili, gdy dziewica Maria urodzi syna, a Józef, człowiek posłuszny w ciszy, stanie się narzędziem Bożego planu. Immanuel, Bóg z nami, staje się rzeczywistością. Drugi rozdział ukazuje napięcie między światłem a ciemnością. Mędrcy ze wschodu reprezentują tych, którzy szukają światła i znajdują je, podczas gdy Herod symbolizuje serca, które boją się utracić własną władzę. Bóg prowadzi pokornych i mądrych drogą objawienia, chroniąc swoje dzieło w sposób doskonały. Jezus od początku jest znakiem sprzeciwu, ale też niegasnącym światłem w ciemności. W trzecim rozdziale słyszymy głos Jana na pustyni. Głos, który przebija 400 lat ciszy. Wzywa do pokuty i przygotowania drogi dla króla. Ludzie wychodzą z miast, by spotkać Boga w miejscu oczyszczenia. A potem pojawia się Jezus, nie jako grzesznik, lecz jako ten, który utożsamia się z ludźmi, wchodzi w wody Jordanu, by rozpocząć swoją misję. Niebiosa się otwierają, duch zstępuje. Ojciec mówi: to jest mój syn umiłowany. Oto początek nowej ery. Czwarty rozdział to próba na pustyni i pierwsze promienie królestwa. Jezus, prowadzony przez Ducha, zwycięża tam, gdzie człowiek upadł. Nie używa spektakularnych mocy, lecz posłusznie odpowiada słowem. Po tym zwycięstwie rozpoczyna swoją misję w Galilei Pogan, miejscu pogardzanym, lecz wybranym przez Boga. Powołuje zwykłych rybaków, którzy bez wahania zostawiają wszystko. Jego słowo niesie moc, a jego dotyk uzdrawia. Światło zaczyna rozchodzić się po ziemi. Ta czteroczęściowa historia to nie tylko opowieść o przeszłości. To duchowa mapa dla każdego wierzącego. Bóg działa wiernie przez pokolenia i wkracza w nasze życie z mocą Immanuela. Jego światło objawia się tym, którzy Go szukają, a Jego plan zwycięża pomimo sprzeciwu. Wzywa nas do pokuty, do słuchania Jego głosu, do posłuszeństwa nawet wtedy, gdy droga prowadzi przez pustynię. Powołuje zwykłych ludzi, by stali się narzędziami Jego królestwa. Zastanów się dziś, w której części tej historii jesteś. Czy jesteś jak Józef, posłuszny w ciszy?
Jak mędrcy szukający światła z daleka. Jak ci nad Jordanem gotowi zostawić dawną drogę. Czy jak uczniowie zostawiający sieci, by pójść za nim? Bóg wciąż pisze swoją historię przez tych, którzy odpowiadają Mu w wierze. Światło przyszło, aby rozproszyć ciemność, ale ono musi zostać przyjęte. Jeśli to słowo dotknęło twojego serca, napisz w komentarzu: podążam za Królem Jezusem. Podziel się tym przesłaniem, aby światło mogło dotrzeć dalej.